Siema, tu Złomnik. Renault Trafic jedyneczka. Bardzo się cieszę, że ten samochód w końcu do mnie trafił. Właściciel sprawił mi wielką przyjemność, pożyczając mi ten piękny egzemplarz Renault Trafic jeden do mojego programu Zawsze Gratem. Kiedy nim jeżdżę, przede wszystkim słyszę ból pękających u wszystkich, którzy piszą komentarze w rodzaju: czemu wybrałeś akurat taki brzydki egzemplarz? On jest piękny, jest to najpiękniejsze Renault Trafic, jakie widziałem w życiu. Był kiedyś dawno temu na internetach taki wpis, który sam napisałem. Wszystkie wcielenia Renault Trafic. On teraz już jest ukryty, już go nie znajdziecie, ale stwierdziłem, że w ramach recyklingu treści e, opowiem wam właśnie o Trafiku jedynce i o tym, w ilu wersjach ten samochód występował. Ale zanim do tego przejdę, to wam pokażę ten egzemplarz z bliska, bo naprawdę zasługuje na bliższe poznanie. Przede wszystkim jest to była izoterma, z tym, że z czasem oczywiście ta izoterma uległa uszkodzeniu, ale właściciel stwierdził, że szkoda takiego dobrego podwozia i zamiast tej izotermy zrobi coś innego i zrobił z blachy czwóreczki czteromilimetrowej, bardzo grubej blachy, zrobił zabudowę typu paka do wożenia złomu. I wozi nią dzielnie złom, zbiera śmieci, wozi gruz z wyburzeń i tak dalej. Auto na co dzień jeździ, pracuje, robi swoje. E, wiadomo, bus musi latać, naklejki niedługo wrócą do sklepu, bus musi latać. W każdym razie prezentuje się dzięki temu wyjątkowo. Spójrzcie na zawartość skrzyni ładunkowej. Zobaczmy, co tu można znaleźć. Najpierw sobie otworzymy tę, e, tę pakę. Jak się ją otwiera? Raz i dwa. Teraz można wejść, tylko ostrożnie, bo tu jest bardzo dużo rozrzuconych rzeczy i można niechcący na jakiś gwóźdź nadepnąć. Ja już nawet raz nadepnąłem. Podłoga się raczej nie załamie, bo jest z bardzo grubej blachy zrobiona, jak już mówiłem. Natomiast są tutaj ciekawe rzeczy. Zobaczcie, na przykład jest radio samochodowe w idealnym stanie. Na pewno świetnie gra. Eee, co tu jeszcze mamy ciekawego? No jest oczywiście talerz od anteny, anteny satelitarnej.
Jest ładne wiadro. W sumie dobrym stanie, trochę dziurawe. Jest też czterodrożny rozdzielacz sygnału do anteny satelitarnej, pewnie był razem w komplecie z tym talerzem. Jest wąż do prysznica też idealny, no zobaczcie, piękna rzecz po prostu, naprawdę aż
Oko się cieszy do tych wszystkich cacek. Renault słynie z tego, że jak raz zrobi dostawczaka, to potem już go robi, robi i robi. Dokładnie tak było z modelem dostawczym Estafette z pięćdziesiątego dziewiątego roku, który był w produkcji do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego i w momencie, kiedy schodził z rynku, już wyglądał jak jakaś latimeria czy inne tego typu zwierzę. E, natomiast Ten wóz również był produkowany przez ponad dwadzieścia lat, dokładnie przez dwadzieścia dwa, bo debiutował w osiemdziesiątym roku i skończyli go w dwa tysiące drugim jako Renault Trafic, przy czym kontynuowana jest jego produkcja do dnia dzisiejszego, ale pod inną nazwą. Na uwagę też zasługują te piękne metalowe szyny wzdłuż paki i to, w jaki sposób ta paka jest tak poprzetłaczana śmiesznie. Ten błotnik tutaj, który widać, to jest błotnik plastikowy, on został po tej izotermie i teraz całość wygląda trochę jak taki zabytkowy pick-up z lat sześćdziesiątych, pięćdziesiątych. W filmie z T trójką powiedziałem, że nie pamiętam, czy w Trafiku silnik był wzdłużnie czy poprzecznie, więc dzisiaj to sprawdzam. Silnik w Trafiku jest wzdłużnie, napędza koła przednie, czyli jest jak w Audi. Silnik przed przednią osią, za nim skrzynia biegów, z niej wychodzą se płośki i tak są te przednie koła napędzane. Tu jest diesel dwa i pół Sofim z Fiata Ducato. Jak ja to ładnie mówię z tym seplenieniem. Sofim. Sofim. Nieważne. E, ważne, że jest diesel dwa i pół, niezniszczalny, ale e, sporo z tych Trafików miało diesla dwa jeden francuskiego, takiego jak tam Vespas i tak dalej. Oraz bardzo dużo z nich miało silniki benzynowe, jeden cztery, jeden siedem. Był też Trafik benzynowy dwa dwa sto koni, podobno był strasznie szybki. I to jest świetny punkt wyjścia, żeby opowiedzieć o innych wersjach Trafika, które się nie nazywały Renault Trafic. Zacznijmy sobie od rynku europejskiego, gdzie było partnerstwo w dziedzinie samochodów dostawczych między koncernem Renault a General Motors. W związku z tym Renault Trafic doczekało się tak zwanej inżynierii emblematowej, czyli zmienioną tylko znaczek na Opla i tak powstał Opel Arena. W Wielkiej Brytanii Vauxhall Arena, czyli już mamy trzy wersje tego samochodu, trzy różne nazwy. Przenieśmy się do Ameryki Południowej, gdzie w ramach tego samego partnerstwa General Motors i Renault ten samochód otrzymał nazwę Chevrolet Space Van i występował wyłącznie z silnikiem benzynowym dwa dwa i instalacją gazową, tylko nie wiem, czy to było L P G, czy to było C N G, ale wiem, że była benzyna dwa dwa i butla na gaz. Co śmieszne, to na przykład w Brazylii czy w Argentynie pchano go jako blaszaka z miejscami trzema z przodu, ale z tyłu nie było żadnej stałej przegrody. Tak się jeździ w Brazylii, jak masz z tyłu na pace fanty i przyhamujesz i te fanty na ciebie spadną i cię zabiją, no trudno. Co do bardziej egzotycznych wcieleń Trafika, to jedno z najciekawszych to było chińskie wcielenie Renault Trafic, gdzie powstało joint venture między marką Renault a chińską firmą Sanyang Motor. Sanyang chyba tak się wymawia. I w ramach tego firma Sanyang produkowała właśnie Renault Trafic, oczywiście też z silnikiem benzynowym, pod nazwą Sanyang Trafic. Problem był taki, że było ono wykonane dość byle jak, a zarazem Francuzi sobie życzyli sporo kasy za licencję, więc było drogie i byle jakie, więc dość szybko ta spółka umarła, jedni obwiniali drugich i nic z tego nie wyszło, ale wyszedł Sanyang Trafic. Chciałem zwrócić waszą szczególną uwagę na jakość powłoki lakierniczej tego pojazdu.
Jest to efekt lakierowania pod tytułem Pryskaj po wszystkim. I rzeczywiście ten, kto malował, naprawdę się nie przejmował. Zwróćcie uwagę, uszczelka szyby jest pomalowana. Szyba jest oczywiście opryskana białymi kropkami. Tutaj też dalej wszystko opryskane, opryskane tutaj na biało. Spójrzcie, tutaj też jest wszystko w takim białym śniegu właściwie. Bardzo ładnie się to prezentuje. O, lusterko ma też coś ładnego. Bardzo ładnie się to prezentuje. E, Idziemy sobie dalej i oczywiście wszystko, wszystko jest elegancko pociągnięte na biało. Ale na przykład o dziwo kierunkowskaz nie jest pomalowany na biało, nie wiem dlaczego, bez sensu. Też można go było pomalować. Zderzak cały też elegancko pociągnięty na bialutko. A już naj, najbardziej mi się podoba detal w postaci pomalowanych na biało wentylatorów chłodnicy. Spójrzcie, jak to pięknie się tutaj prezentuje. Tutaj są liście z różnych lat, niewyjmowane od, od wielu lat. To jest jakaś podobno bardzo cenna kolekcja. Są nawet liście z dziewięćdziesiątego szóstego roku tutaj pod maską. Także ja też nie wyjmuję, bo to może mieć jakiś swój sens, jakiś swój powód, dla którego jest akurat tak ułożone. Chyba był kiedyś niebieski. Takie mam wrażenie. Ale kto to wie, może pod tym niebieskim jest jeszcze inny oryginalny lakier. Jeśli chodzi o najładniejszą nazwę dla któregoś z wcieleń Renault Trafic, to zdecydowanie Indonezja wiedzie prym. Tam lokalny e, importer między innymi Hyundai'a, firma Inocom, montowała to na miejscu, też tylko jako benzynowy, benzynowy silnik. I nazywało się to Inocom Permas. I to jest piękna nazwa Permas, bo jakby ją wiele razy koło siebie napisać, to byłoby Permas, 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 Permas. Wiadomo, o co chodzi. Kiedyś jechałem wzdłuż płotu nowej budowy i budował ją deweloper, który nazywa się Robyg, i na każdym panelu tego płotu było napisane Robyg, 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 Roby. I sobie myślę, co oni groby budują, idioci? Teraz co do wnętrza tego wozu. Myślę, że jednak mimo wszystko projekt wnętrza Renault Trafic jest ładniejszy niż projekt wnętrza Volkswagena T trzy. Auto jest bardziej osobowe. Jest wygodne sterowanie nawiewami w postaci takich suwaczków eleganckich, łatwych do obsługi. Jest pięć biegów, także to też fajnie. Oczywiście sterowanie klaksonem i światłami jest tutaj w manetce typowo dla Renault. Wiadomo, obracamy światła, wciskamy klakson. Bardzo ładnym detalem jest ten metalowy znaczek Renault, cały z metalu z lat osiemdziesiątych. Ładnie zaszedł rdzą. To też było znalezione wśród złomu, który zbiera właściciel. Tu zwracam uwagę na eleganckie trytytki, które posłużyły do naprawy tego fotela, oraz zwracam uwagę na tęczowy wzór na jego tapicerce. Już wtedy, w latach osiemdziesiątych, e, Francuzi wiedzieli, że tęcza będzie modna i robili tęczowe wzory na tapicerce. Piękny. Tu się znajdują same potrzebne rzeczy. Jest żarówka na podmianę w razie jakby się przepaliła. Jest narzędzie, które pozwala naprawić większość uszkodzeń w tym samochodzie. Jest koło zapasowe schowane tutaj za, za kanapą. Śmieszne, ale Dokładnie w tym miejscu jest koło zapasowe. Natomiast zwróćcie uwagę, jaka wspaniała jest widoczność do tyłu w tym samochodzie. Jak ja cofam tym autem, to dokładnie widzę jego rogi. Żadnej kamery nie potrzebuję, e, żadnych czujników. Żadnym autem mi się tak dobrze nie cofa, jak tym Renault Trafic. Wspaniałe. Natomiast moja ulubiona wersja Renault Trafic, która jest podobno w produkcji do dziś, chociaż niektórzy twierdzą, że w zeszłym roku ją zakończono, to jest wersja indyjska pod nazwą Tata Winger. I Tata Winger w Indiach, który wygląda jak Trafic jedynka po lifcie albo po kilkunastu liftach, to jest tak zwany executive van. Najczęściej właśnie jest w wersji oszklonej, ma jakieś ładne naklejki z zewnątrz, ma przyciemnione szyby, ma otapicerowane fotele i tapicerkę również w środku. Ma oczywiście klimatyzację. Jest to taki samochód typu busik dla eleganckich gości do wożenia przy okazji eleganckich wydarzeń. No i on ma dwa silniki do wyboru pod maską. Oba to są silniki Peugeota, Peugeot Indenor z lat sześćdziesiątych, diesle dwa zero, przerobione przez indyjskich inżynierów. Jeden jest wolnossący, drugi ma turbo. Z tym wolnossącym no to tam sześćdziesiąt pięć koni, ale z turbo podobno dziewięćdziesiąt koni, to już naprawdę musi być dzik. Jestem dzisiaj w miejscowości Ząbki. To jest taka podwarszawska miejscowość na drodze powiedzmy do Wołomina. Za komuny był taki dowcip, dlaczego jak się dzwoni z Warszawy do Wołomina, to tak strasznie słabo słychać, kto coś mówi, bo mówi przez Ząbki. Ha, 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 ha. A teraz wsiadamy do Trafika, odpalamy go i jedziemy przejechać się po Ząbkach, zobaczyć, czy jakiś złom może znajdziemy i coś dołożymy właścicielowi do tej jego kolekcji na pace. O! Wsiadamy. Trochę się kurzy z tego fotela, nie szkodzi. Zajmujemy miejsce za kierownicą. Szkoda, że tego zapachu nie czujecie, naprawdę jest wyjątkowy. O! Zamykamy drzwi, ładny dźwięk. Zapinamy pasy, bezwładnościowe bezpieczeństwo zawsze moim priorytetem. I odpalamy. Zawsze świece żarowe. Nawet jakby tylko stał minutę, zawsze trzeba czekać, aż świece żarowe zgasną. To znaczy, aż się zagrzeją i wtedy pali. I jedziemy do miasta Ząbki. Dzisiaj jest bardzo mały ruch, dzisiaj jest niedziela. O, już trójeczka przy czterdziestu na godzinę. Jakby dy- dynamika jest nieporównywalna z T trójką e, jeden sześć diesel. Tutaj, tutaj wciskam gaz. Mam sześćdziesiąt, nawet nie wiem kiedy. Wciskam przy sześćdziesięciu na czwórce. Już jest siedemdziesiąt. Dynamika jest absolutnie z innej ligi e, niż T trzy. No z drugiej strony też trudno porównywać diesla jeden sześć do diesla dwa i pół. Oczywiście wóz ma swoje delikatne wady. Troszkę ściąga w prawo, jak puszczę kierownicę, to zjeżdża w prawo. Akurat idealnie, bo to jest zakręt w prawo. Jak się trzyma normalnie fajerę, to jest dobrze, nie ma problemu. Troszkę gorzej jest z widocznością do przodu, bo niby szyba schodzi bardzo nisko e, i wszystko widać, ale przed tą szybą jest jeszcze maska. E, no i trzeba troszkę jednak uważać e, w tym przypadku.
Żeby w coś nie puknąć przodem, bo to nie jest tak, że się kończy samochód dokładnie na linii tej szyby, tylko tam z przodu jeszcze jest trochę auta. Podjadę sobie aż na warszawskie osiedle Zacisze, które tutaj jest zaraz za skrzyżowaniem Łodygowej z Radzymińską, żeby nakręcić takie ujęcie, jak ten w sumie dla większości ludzi obrzydliwy bus e, prezentuje się na tle eleganckich willi, w których mieszkają reżyserzy, aktorzy i inni znani ludzie. Jadę im trochę zepsuć prestiż e, ich pięknego osiedla Zacisze tym wspaniałym, obrzydliwym busem. Elegancka dzielnica domków, Zacisze. Jest i elegancki Trafic oraz zgnilizna, którą chciałem wam pokazać, czyli Cherokee X J. Chciałbym kiedyś nakręcić taki samochód do mojego filmu. Jakby się kiedyś udało, to fajnie, właśnie im starszy, tym lepszy. Ten jest fajny, bo chyba się ktoś z nim poddał. Obiecałem właścicielowi, że znajdę mu coś do jego kolekcji złomu, którą ma na pace. No i na przykład znalazłem taką Mazdę sześć dwa sześć, ale nie wiem, czy da się z nią zmieścić tutaj na skrzynię ładunkową. Znalazłem też tutaj Forda Mondeo pierwszej generacji, też by w sumie pasował do kolekcji złomu, ale też za duży. Ale stwierdziłem, że to, ponieważ tutaj jest jakieś chyba popularne miejsce spotkań lokalnych mieszkańców, tak zwanych spontanicznych spotkań, to stwierdziłem, że pewnie tutaj coś ciekawego znajdę do kolekcji złomu. Daleko szukać nie było trzeba. Elegancka puszka, aluminiowy złom nada się i będzie w prezencie dla właściciela. Proszę bardzo, jeszcze trzy puszki po warce znalazłem. Zdecydowanie to jest miejsce lokalnych spotkań prestiżowych mieszkańców Zacisza. Ogólnie no jak się tym jeździ? No jak starym busem, no co ja wam mam powiedzieć? No jak starym busem, czyli wspaniale. Jest głośno, jest wolno, ale jest tak prawdziwie. Tak się naprawdę czuje tę motoryzację. Natomiast jedna rzecz w tym samochodzie e, powoduje u mnie uśmiech, to jest to, jaką on wzbudza złość u innych kierowców. Jak mnie obrzucają wściekłym spojrzeniem, jak mnie próbują wyprzedzić za wszelką cenę, jak kręcą głową z dezaprobatą, kiedy stoją obok mnie na światłach. On powoduje takie zniszczenie ich prestiżowego światopoglądu. Widzę, facet koło mnie w nowym Tiguanie, patrzy i tak... <laughs> Inny jedzie za mną Volvo X C sześćdziesiąt. Przed samym przejściem dla pieszych wyprzedza, przyspiesza. Na zabudowanym stuwa mu pęka w sekundę. A ja się toczę busem, za nim, obrzydliwym busem gruchotem i stoimy dosłownie trzysta metrów dalej pod tymi samymi światłami, mimo że on się tak spina i się tak spieszy i jest taki najszybszy i taki najbardziej prestiżowy ze wszystkich. A tak naprawdę ten bus, który służy do zbierania złomu i do odwożenia go do punktu przetwarzania i recyklingu, jest bardziej ekologiczny i więcej dobrego robi dla planety niż kupienie sobie kolejnego nowego elektrycznego suwa w rodzaju Tesla Model X albo Audi e-tron.
Ponieważ wyprodukowanie tego suwa wymagało zainwestowania takich dużych środków, e, wymagało pozyskania akumulatorów z metali ziem rzadkich, z odległych części globu, że to po prostu się ekologicznie nie opłaca. Natomiast opłaca się jeździć busem, wozić złom i ogólnie zawsze jeździć gratem, więc to wam właśnie chciałem powiedzieć, po prostu zawsze gratem. Natomiast na koniec warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czy Renault Trafic jest lepszy niż Volkswagen T trzy. E, odpowiedź brzmi tak. Gdyby to była T trzy, to tutaj w tym miejscu zamiast tej ładnej, eleganckiej, płaskiej paki do wożenia złomu mielibyśmy takie wielkie, ogromne wybrzuszenie na silnik, które... Wybrzuszenie, to jest trudne słowo, wybrzuszenie na silnik, które by zajmowało mnóstwo miejsca i sprawiałoby, że ładowanie tutaj rzeczy, e, byłoby utrudnione. Także czy Renault Trafic jest lepsze niż Volkswagen T trzy? No